Witajcie na kanale Kierunek Zdrowie. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o yerba mate, więc jeżeli macie ochotę posłuchać, zostańcie ze mną i oglądajcie. Yerba mate to pokruszone i wysuszone liście i łodyżki ostrokrzewu paragwajskiego. I jest to bardzo popularny napój w krajach Ameryki Południowej, w szczególności w Urugwaju, w Paragwaju, w Brazylii, w Argentynie. Pije się ją z takiego specjalnego naczynka, zwanego mateo, albo matero, albo materka. Jest wiele nazw na to naczynie i akurat ja mam zrobioną z tykwy, z owocu tykwy, taka wydaje mi się najbardziej naturalna, ale można kupić również z innych tworzyw, z porcelany albo takie metalowe widziałam. Pije się więc z takiego naczynia i przez słomkę zwaną bombilla. I te słomki, to jest srebrna, to jest metalowa. Różnie są, różne mają zakończenia. Tutaj mam na przykład takie siteczko, a tutaj taką spiralkę. Ona sprawia, że fusy po prostu nie przedostają się, gdy pijemy, gdy pijemy przez to. Pokażę Wam teraz, jak zaparzyć yerbę. Nie wiem, w którym naczynku. Chcę Wam jeszcze pokazać, że są właśnie różne, są też różne wielkości. Ta jest na przykład mała, ta jest większa, a tutaj mam jeszcze większą. To są mojego męża i moje. Różnica jest w tych tykwach. To są właśnie z owocu tykwy. Trzy czwarte, tak tradycyjnie powinno się podobno nasypywać. Trzy czwarte materki powinny zajmować zioła. Oczywiście, jeżeli dla kogoś jest to za mocne, albo po prostu nie chce ze względów ekonomicznych, bo to jednak dosyć dużo trzeba zużyć tych ziół. Może oczywiście tego mniej nasypać. Może sobie nasypać... Wiecie co ja sobie zrobię w tym? Może sobie wsypać połowę, albo nawet jeszcze trochę mniej. Ja nasypię mniej więcej połowę, połowę tej materki. Mam tutaj pokruszone, są to i łodyżki, i listki. I podobno właśnie najlepsza yerba jest, gdy są właśnie i to, i to, nie same listki. Że łodyżki też powinny być. U mnie tak właśnie jest. Zwróćcie uwagę, jak będziecie kupować, żeby jednak była dobra jakość tej yerby. Teraz, co jest ważne, kolejna rzecz. Bombiję wkładamy pod kątem, ta, tak przechylamy mniej więcej. Nie wiem, jak to pokazać, żebyście zobaczyli. Żeby ją tam zagrzebać. Żeby ją... Żeby ona była tak pod kątem. Przechylamy te listki. I teraz prostujemy i już jej nie będziemy ruszać. Yerbę zalewamy wodą, gorącą wodą około osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Także zagotowałam ją przed chwilą, chwilę postała, żeby, żeby ta temperatura się zmniejszyła. I zalewamy ją. Mówią, że to jest takie pierwsze zalanie, to jest wypija święty Tomasz, bo listki wszystko wchłoną. Także zalewamy trochę, żeby te listki się, żeby tak jakby napiły się te listki, żeby to się wchłonęło pięknie. Chwilę czekamy i właśnie to Żeby to się wchłonęło, jeszcze nie pijemy. I dopiero gdy te listki tak pięknie nasiąkną, dopiero wlewamy następną porcję i już będziemy to mogli pić. Uwaga, żeby się nie poparzyć, szczególnie na początku. I teraz zaleję drugą. Już pięknie się to wszystko wchłonęło. I trzymamy sobie w pobliżu taki czajniczek i dolewamy. Możemy to pić przez cały dzień, dopóki nam smakuje i dopóki nam to odpowiada. Możemy cały czas tą samą ilość ziół trzymać i po prostu zalewać ciepłą wodą. Tylko taką, żeby się nie poparzyć oczywiście. To, co jest moim sposobem, ja zawsze tak robię, mam taki super termos, który naprawdę mi cały dzień trzyma tą wodę gorącą, bo ciężko by mi było co chwilę podchodzić do czajnika, jakby i w czajniku to robić, dolewać z czajnika, bo jednak jak piję, to tu kilka łyków się napije i potrzebuję już to dolać. Także ja lubię w termosie i to jest fajny sposób. Poza tym mój mąż na przykład, gdy bierze to do pracy, dostaje właśnie też ta w takim termosie i sobie dolewa i to jest bardzo, bardzo praktyczne wtedy i, i można, i można zastąpić na przykład właśnie rano kawę yerbą. Hmm. Ja lubię w tej chwili, bardzo, bardzo mi smakuje yerba, ale muszę Wam powiedzieć, że na początku tak nie było. Przez pierwszy tydzień tak naprawdę przyzwyczaiłam się do jej smaku, bo, bo to jest taki smak ziołowy, ziół, więc jak ktoś nie lubi ziół, musi się po prostu przyzwyczaić, tak jak do wszystkiego. Musimy się z tym smakiem zapoznać. I przede wszystkim na początku te pierwsze dwa, trzy zalania, ten smak jest dużo bardziej intensywny, natomiast później jest już słabszy. I dlatego może później się łatwiej pije, szczególnie właśnie na początku, jak ktoś jeszcze nie jest wielkim fanem yerby. Ale dla mnie był to super sposób na to, żeby ograniczyć picie kawy. I, i fakt, że ta yerba mi bardzo pomogła w tym, ponieważ zauważyłam, że tak naprawdę w piciu kawy to najbardziej dla mnie, największe znaczenie miał ten sam rytuał. Czyli to, że rano siadam, zalewam sobie gorącą kawę i piję. Nie sądzę, żeby, żeby ta kofeina, nie czułam się w jakiś sposób uzależniona od kofeiny, ale byłam ogromnym kawoszem. Piłam naprawdę dużo kawy, ale zauważyłam właśnie po jakimś czasie, że piję tą kawę bezmyślnie. Tak naprawdę mogłaby tam stać woda albo jakiś inny napój i to nie ma dla mnie większego znaczenia, że, że piję właśnie kawę. Ta kawa mi smakowała zawsze tylko na te pierwsze dwa, trzy łyki takiej gorącej i właśnie i to, że sobie o, teraz siadam i piję kawę, jest tak fajnie. Więc yerba mi bardzo w tym pomogła, jeżeli chodzi o taki nastrój, o taki rytuał. Jak sobie zaczęliśmy z moim mężem właśnie w weekendy najpierw, zamiast rano na kawę, to siadaliśmy na yerbę i piliśmy. Sa- sama ta zabawa właśnie z, z tymi na- naczynkami, z tą słomką, to jest fajne i to może Wam przynajmniej pomóc trochę ograniczyć kawę, jeżeli macie taki zamiar, bo to, to było jakby moim głównym takim powodem i dlaczego chciałam spróbować, yy, czy yerba, czy yerba jest w stanie mi zastąpić kawę i naprawdę mi pomogła ją bardzo ograniczyć. Powiem Wam teraz o właściwościach yerby, ponieważ znalazłam wiele informacji i przede wszystkim takich bardzo pozytywnych, takich, które właśnie jeszcze bardziej mnie przekonały, żeby zastąpić kawę yerbą.
Yerba działa też stymulująco. Mówią, piszą, że rozjaśnia umysł. I to prawda, bo ja to zauważyłam i ja, i mój mąż naprawdę w praktyce zauważyliśmy, że ja mam bardzo niskie ciśnienie z natury, że tak powiem, i potrzebowałam właśnie rano, żeby się obudzić, żeby dojść do siebie, potrzebuję jakiegoś kopa. I naprawdę nie zauważyłam, to jest tak, tak jak mówiłam, bardziej jest to chyba taka przyjemność z picia kawy, niż to, że ona mi tak naprawdę mnie pobudzała, dlatego że można napić się również zielonej herbaty, która ma kofeinę, albo właśnie yerbę i nie musi to być kawa, a też działa jakby, działa właśnie stymulująco i pobudzająco. Poza tym, że rozjaśnia umysł i właśnie działa tak pobudzająco, wspomaga trawienie, zwiększa koncentrację, podobno wspomaga odchudzanie. To też jest dobra informacja, ale tak naprawdę to ja zauważyliśmy właśnie z moim mężem, że gdy pije się yerbę, to nie chce się po prostu jeść, może dlatego wspomaga odchudzanie, nie wiem, ale naprawdę ona zmniejsza apetyt. I to jest, to jest też dosyć fajne może w niektórych, w niektórych sytuacjach, byle nie za dużo, żeby nie przerzucić się, że tak powiem, na yerbę i zastąpić nią jedzenia, bo to też nie o to chodzi. Zwiększa odporność organizmu, zawiera witaminy A, C, E, witaminy z grupy B, a także magnez, żelazo, krzem, wapń, potas. Magnez, tak jak kawa wypłukuje z organizmu magnez, yerba dostarcza właśnie ten magnez. Także myślę, że, że ma trochę właściwości, które przemawiają na jej korzyść, ale podobno może być szkodliwa, gdy jest pita po pierwsze bardzo gorąca, także trzeba chwilę poczekać, żeby naprawdę, żeby nas nie parzyła, żeby można było ją swobodnie, miło pić. I podobno, gdy jest łączona z paleniem tytoniu i z piciem alkoholu, to może działać szkodliwie i mm, podobno może wywoływać raka krtani. Znaczy były takie przypadki właśnie raka krtani, ale gdy była łączona z tymi innymi substancjami i, i pewnie używana też w dużych ilościach, tak jak to w Ameryce Południowej, gdzie jest to taki napój jakby codzienny. Yerba jest pita w takim gronie, powiedzmy, iluś tam osób i jest pita z jednego tylko naczynka przez właśnie jedną słomkę. Nalewa gospodarz, zalewa wodą i podaje. Każdy pije po kolei. Każdy, gdy, gdy się napije, oddaje gospodarzowi, który znowu dolewa, podaje dalej i tak to chodzi w kółko. I powiem Wam szczerze, że moja bardzo dobra koleżanka Kolumbijka, która zna właśnie yerbę i którą pytałam, czy lubi i czy pije, to powiedziała, że zawsze ją to odrzucało i że właśnie nie chce pić yerby i nie lubiła nigdy, dlatego że ludzie piją z jednej, z tej właśnie bombii, z jednej słomki i jej to nie pasowało i ona tego nie lubi. To wszystko, co chciałam Wam dziś powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli filmik Wam się podobał, lajkujcie proszę. I dajcie mi znać, czy znacie, czy lubicie, czy pijecie i co myślicie o yerba macie.